Za pięć minut będzie czekał na dole samochód.
Dobrze, ale kto dzwonił?
Pierwszy zastępca.
Niech pan poprosi może którąś z pań, niech panu grzebień pożyczy.
Granatowy Fiat sto trzydzieści dwa. Powodzenia!
Pan Winker?
Tak, dostałem telefon. Właśnie musiałem przerwać nagranie.
Pan wchodzi, czekają na pana.
Przepraszam bardzo, tak nagle mnie zawezwano. Pan się nie orientuje?
Nie.
Przepraszam. Gardło mi nawala.
Panie Winker! Panie Winker! <laughs> Co pan taki zmartwiony? Przecież to porozumienie nie jest ważne. Żadne normy prawne nie uznają porozumienia zawartego pod przymusem. Ot kawałek papieru.